Ja, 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 ja. Pezet, Shogun, sprawdź to. Aha. Czuję się lepiej, kiedy mam w kiermanie forsę. Lubię ją popijać bolsem i grać koncerty. Czuję się lepiej, gdy jest ładna pogoda. Ja pierdolę to, czy świeci słońce i walę browar tu. Gdzie dupy myślą, że dupy są ich atutem. Uwierz mi, lepiej wyglądasz z moją dłonią na dupie. Poza tym widzę, że lubisz sypać się jak łupież, więc jak chcesz pogadać, lepiej znać innego rozmówcę. Ja lubię, gdy barman leje mi Lubię, gdy barman leje mi Lubię to.
Podwójną wódkę. Podwójną wódkę.
Lubię, jak tańczysz na rurce i kręcisz dupą. Lubię, jak pijesz ze mną wódkę i popijasz wódką. Lubię, jak DJ gra najlepsze gówno. Tańczysz, jest tak gorąco, że zostawiasz stringi w szatni. Temperatura robi z panien ekshibicjonistki. W kiblach powinni zamontować natryski. Lubię kobiety wyuzdane jak pissing. Lubię, kiedy od razu wiedzą, co mam na myśli. Kocham barmankom zostawiać napiwki, gdy one w zamian za to pokazują mi cycki. O, lubię, gdy tańczysz na barze, ej. Lubię, gdy patrzysz jak patrzę, ej. Lubię, gdy bardzo się starasz. Jutro mówię na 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 na. O, lubię, gdy tańczysz na barze, ej.
Lubię to.
Lubię, gdy patrzysz jak patrzę, ej. Lubię, gdy bardzo się starasz. Jutro mówię na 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 na. Lubię, gdy bramka mnie wpuszcza tylnym wejściem. Barman stawia kolejną kolejkę. Później popijam kolę z Później popijam kolą
Muzykiem Danielsem. Muzykiem Danielsem.
Lubię, gdy szef otwiera mi VIP room, gdzie dupy będą się rozbierać i pić rum. Lubię lądować z nimi w łóżku i gdy zawracają mi głowę, robić im pranie mózgu. Lubię rozlewać im browar na pośladki i widzieć, jak trzęsą tym, co im dały matki. Lub gdy niechcący pokazują mi majtki zupełnie przypadkiem, gdy nie widzą ich chłopaki. Lubię być w trasie i podrywać dupy i pić sakę i wpierdalać sushi. Lubię, gdy sztuki same nie wiedzą, co we mnie kusi. Chciałyby pójść ze mną, lecz nie przedstawiać mamusi, nie. Lubię patrzeć na ich dziary na brzuchach i zostawiać im moje autografy na biustach. Lubię ich usta i kolczyki w językach. Kocham je w pończochach, ale bez stanika. O, lubię, gdy tańczysz na barze, ej. Lubię, gdy patrzysz jak patrzę, ej. Lubię, gdy bardzo się starasz. Jutro mówię na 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 na. O, lubię, gdy tańczysz na barze, ej. Lubię, gdy patrzysz jak patrzę, ej. Lubię, gdy bardzo się starasz. Jutro mówię na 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 na. Lubię to tak jak ty, więc co ty myślisz? Czuję cię w mojej krwi, powiedz, co ty myślisz. Lubię to tak jak ty, więc co ty myślisz? Czuję cię w mojej krwi, powiedz, co ty myślisz. Lubię to tak jak ty, więc co ty myślisz? Czuję cię w mojej krwi, powiedz, co ty myślisz. Lubię to tak jak ty, więc co ty myślisz? Czuję cię w mojej krwi, powiedz, co ty myślisz. O, lubię, gdy tańczysz na barze, ej. Lubię, gdy patrzysz jak patrzę, ej. Lubię, gdy bardzo się starasz. Jutro mówię na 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 na. O, lubię, gdy tańczysz na barze, ej. Lubię, gdy patrzysz jak patrzę, ej. Lubię, gdy bardzo się starasz. Jutro mówię na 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 na.